Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy raz Jezus modlił się na osobności, a byli z nim uczniowie, zwrócił się do nich tłum z zapytaniem: Za kogo uważają mnie tłumy? Oni odpowiedzieli: Za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza. Jeszcze inni mówią, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. Zapytał ich: A wy za kogo mnie uważacie? Piotr odpowiedział: Za Mesjasza Bożego. Wtedy surowo im przykazał i napominał ich, żeby nikomu o tym nie mówili, i dodał: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć. Będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie, będzie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Tę rozmowę Pana Jezusa z apostołami opisuje trzech ewangelistów. Święty Marek, święty Mateusz i święty Łukasz. Każdy z nich czyni to trochę inaczej. Od świętego Mateusza i świętego Marka wiemy, gdzie ta rozmowa się odbyła. Jezus specjalnie zabrał swoich uczniów do tego miejsca, żeby ich zapytać, kim dla nich jest. I to miejsce to była Cezarea Filipowa, która się znajduje na północy Ziemi Świętej. I to było miejsce, gdzie w czasach Jezusa znajdowało się bardzo wiele świątyń, pogańskich świątyń. Niektóre z tych świątyń pamiętały jeszcze czas, kiedy to miejsce inaczej się nazywało. Nazywało się Panias, bo Grecy tam czcili takiego bożka o imieniu Pan.
Pan to było takie bóstwo przedziwne, przedstawiano je jako pół człowieka, pół kozła. Nie był za bardzo urodziwy. No w każdym razie mity greckie mówią, że zakochał się w jakiejś pięknej nimfie, ale ta nimfa na samą myśl, że miałaby za takiego capa wyjść, to się utopiła. No i on od tej pory chodził i grywał na fujarce bardzo smętne melodie. Mit jak mit, ale on pokazuje taką wartość dla Greków niesłychanie ważną, to jest wartość piękna. Nie? Tęsknota za pięknem. Żeby być pięknym, bo jak nie będziesz piękny albo piękna, to cię czeka dramat w życiu. Znacie ten kult? Ktoś nie zna? To bardzo ważne. Nie? Panowie ćwiczą. Panie tam poprawiają, co mogą. Nie? Ale każdy robi, co może, żeby jakoś wyglądać, żeby być pięknym. Nie? Tak. Temu bóstwu składano tam w Panias, potem w Cezarei Filipowej na ofiarę kozły. Nie? Zabijano te kozły, wrzucano do takiej wielkiej groty, która do dziś jest zachowana. Ale mówię o tym tylko dlatego, że potem wśród tych świątyń, które tam stały, to pojawiła się też świątynia ku czci kozłów ofiarnych. Nie? Czyli taka świątynia, która miała podkreślać to, nie? Gdzie ludzie czcili swoją własną ofiarność. Nie? To jest dopiero fajny Bożek. Na przykład nie? Siedzę tu już 3 godziny i aż nabieram szacunku dla siebie samego, że potrafię tyle wysiedzieć. Nie? Już nie mówię o tym, że mnie tyłek boli. Nie? Ale ofiarność, nie? Amo. Złożył tam coś na ofiarę, ale natychmiast zażądał, żeby zapisali i żeby koniecznie była cegiełka, a na niej imię, nazwisko i jak się da, to suma, żeby było wpisane. Nie? I miało być, że czci Boga, ale tak naprawdę to czci swoją własną ofiarność. Jak Grecy odeszli z tego terenu, a przyszli Rzymianie, to Rzymianie postawili tam cały szereg nowych świątyni. Pierwszą, jaką postawili, była ku czci Cezara i potem stąd się wzięła nazwa Cezarea Filipowa. Świątynia ku czci Cezara to jest świątynia ku czci władcy.
To dopiero jest fajny kult. Mieć władzę. Na przykład zostać proboszczem. Nie, to wystarczy być starszakiem w przedszkolu. To jest realna władza nad tymi, co są młodsi. Nie? Kult władzy. Zaraz obok tej świątyni Cezara potem powstała świątynia ku czci bogini Nemezis, takiej rzymskiej bogini zemsty. Znacie ten kult? Nie. W wersji duchownej to on brzmi tak. Przyjdzie czas, będziesz nasz. <laughs> Nie? Nie. Teraz podskakuje, ale przecież wiadomo, że przyjdzie kiedyś, bo będzie chciał do ślubu papiery dostać. Wtedy się wszystkiego nauczy, z czego teraz uciekł. Przyjdzie czas, będziesz nasz. Zemsta jest słodka. Mówią, rozkoszą bogów jest zemsta. Nie? Ile lat ludzie noszą zemstę w sobie? Potrafią ją przekazywać z osoby na osobę. W tym tygodniu w Łodzi był mecz Widzewa ze Śląskiem Wrocław. Jak dochodzi do meczu tych dwóch drużyn, to się kibice biją od roku 2003. W 2003 roku, w czasie właśnie takiego jakiejś przepychanki, zginął jeden z kibiców. Od tej pory przekazują sobie kibice, nie? Tradycję. Zemsta, zemsta. Ktoś tego nie zna? No, więc tak wyglądała Cezarea Filipowa, cały szereg świątyń pogańskich, ołtarzy. Nie? Jeszcze zanim tam przyszli Rzymianie i Grecy, to jeszcze tam wcześniej byli Asyryjczycy, którzy tam wprowadzili kult takiego bóstwa, które się nazywało Baal. Cały Stary Testament mówi o Baalu. Baal był bóstwem płodności, owoców, żeby mieć owoce. Gdzie jest ksiądz Dominik? Ale będziesz miał owoce tego trzeciego forum. Jak nie będzie owoców, to po co było robić, nie? No, muszą być owoce, musicie zobaczyć efekt. Nie? Nie ma efektu, wszyscy opuszczają ręce. Po co się było szarpać, nie? Kult owoców. Ten kult Baala miał też takie bardzo mocne zabarwienie erotyczne. Znacie ten kult?
Nie? Mówią, że pasja do życia erotycznego umiera w człowieku jakąś godzinę po śmierci. Nie? Tak. Tu czcimy władzę, tu czcimy zemstę, tu czcimy swoje piękno, tu czcimy seks, tu czcimy zemstę. Nie? Gdzie jest Cezarea Filipowa, co? Wszędzie dookoła. Wszędzie dookoła. I teraz to, co jest najważniejszą wskazówką udzieloną przez świętego Łukasza, co tylko Łukasz zapamiętał z tego wydarzenia. Nie zapamiętali tego ani Marek, ani Mateusz, a jeśli pamiętali, to nie napisali. Co zapamiętał Łukasz? Że pierwsza reakcja Jezusa w tym miejscu to była modlitwa. Modlitwa. Że tam się modlił na odosobnieniu, na osobności. Tam się modlił. Znaczy, zobaczywszy to nagromadzenie pogaństwa, to nagromadzenie bałwochwalstwa, nie wpadł w żaden święty gniew, nie chwycił żadnego kija, nie chwycił maczugi, nie porozwalał tych świątyń, nie porozganiał pogańskich kapłanów, nie oprzezywał, co wy tu wyprawiacie, tylko się zaczął modlić. Podpowiadam wam to bardzo mocno, bo jak się znajdujemy w takim świecie, gdzie bałwochwalstwo wokół nas kwitnie i gdzie raz po raz widzimy ludzi, którzy tu głoszą najwyższą wartość, jaką jest pieniądz, a tam głoszą następni najwyższą wartość, jaką jest seks, a tam głoszą najwyższą wartość, jaką jest władza, to pierwsza nasza reakcja mogłaby być święte oburzenie. Święte oburzenie, ale okropni, ale podły świat, ale grzesznicy. Zanim zaczniesz oceniać, zanim zaczniesz się oburzać, to może zrób to, co Jezus w Cezarei Filipowej, to się najpierw pomódl. Bo jak się pomodlisz, to odkryjesz, że ci wszyscy ludzie, na których miałbyś ochotę się oburzyć i do których należysz, Bo sam na tych ołtarzach składasz różne ofiary, nie? Że ci wszyscy ludzie tak naprawdę nie potrzebują osądu, tylko potrzebują zbawienia. Kim ja jestem? Co wy myślicie? A Piotr powiedział, Ty jesteś Zbawiciel Boży. Ty jesteś Zbawiciel. Znaczy to jest tak niesłychanie ważne, że... Bo co się dzieje na modlitwie? Na modlitwie my próbujemy widzieć rzeczywistość po Bożemu. Próbujemy odkryć, jak to, gdzie znaleźliśmy się, jak każde z tych miejsc, jak każdego z tych ludzi widzi Pan Bóg. A Jezus w Cezarei Filipowej widzi tych wszystkich ludzi, którzy tam poszli do tych pogańskich świątyń, widzi ich jako tych, którzy potrzebują zbawienia. Nie przyszedł, żeby sądzić, ale żeby świat został przez Niego zbawiony. I tak naprawdę to jest dopiero połowę tego, co Jezus odkrył na modlitwie. Nie? To znaczy, że dla tych wszystkich ludzi jest Zbawicielem, ale zaraz potem odkrył to, czym się dzieli z uczniami. W jaki sposób dokona się zbawienie? Ano taki, że Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć, będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie. Będzie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Syn Człowieczy musi być zabity po cierpieniu, musi być zabity. Dlaczego musi? Młodzi, dlaczego Jezus musi być zabity? Dlaczego musi cierpieć? Dlaczego musi zostać odrzucony? Nam się wydaje, że Pan Jezus tu po prostu zna przyszłość i wie, że Piłat się zgadają z Herodem, a jeszcze faryzeusze im pomogą, no i się zejdą jedni z drugimi, capną go i ukrzyżują. Musi, bo mu dadzą radę, tak? Nie. Jeszcze jest daleko do Jerozolimy.
Jezus musi wiele cierpieć i musi zostać zabity, bo nie potrafi inaczej. Bo nie potrafi inaczej, bo ma w sobie wewnątrz przymus, żeby tak się stało. Ma w sobie przymus wewnętrzny. Nikt go nie zmusza do tego, żeby poszedł do Jerozolimy i oddał życie. Nikt go nie zmusza, nie ma takiej siły na ziemi, która by mu kazała umrzeć, poza tym, że ma taki wewnętrzny nakaz, nie? Że musi to zrobić, bo nie potrafi inaczej. Kiedy się styka, kiedy się zderza z naszym złem, z tym, że my właśnie gonimy do tych wszystkich ołtarzy, że na co dzień dla nas od Niego 1000 razy ważniejszy jest seks i władza i pieniądz i zemsta i co jeszcze tam. Nie? Kiedy się z tym wszystkim zderza, to nie potrafi inaczej zareagować, jak tylko w ten sposób, że pójdzie i umrze. Z miłości do nas nie potrafi inaczej, jak tylko siebie złożyć w ofierze za nasze grzechy. Nie potrafi inaczej. Dlatego musi. Bo nikt go nie przekona do innego sposobu zbawienia świata. Nikt go nie przekona do innego sposobu zbawiania mnie. Nie? Na każdy mój grzech reaguje miłością, która jest w stanie swoje życie oddać za mnie. Tak musi, nie potrafi inaczej, nie może inaczej. I to jest to, co on odkrywa na modlitwie z Ojcem w Cezarei Filipowej, że w ten sposób musi się zachować. Ile razy czytam tę Ewangelię, <clears throat> przyznam wam się, ja mam dość pokreśloną Biblię i tam mam też swoje komentarze wpisane. I właściwie zawsze mój wzrok pada na taki pierwszy komentarz, który ja tam napisałem. Do pierwszego zdania. Gdy Jezus modlił się na osobności, byli z Nim uczniowie. Ja sobie napisałem taki komentarz. Tylko z Nim byli, czy też się modlili? To znaczy, czy ta modlitwa Jezusa wciągła ich? Czy zaczęli się z Nim modlić? Nie.
Bo jak zaczniemy się z Nim modlić, to zaczniemy od Niego przejmować Jego postawy, Jego sposób myślenia, Jego sposób działania. I wtedy będziemy rozumieć, że jak się zderzasz z czyimś grzechem, jak się zderzasz z czyimś odejściem, nie? To najważniejsze pytanie jest, jak temu człowiekowi podać zbawienie, a nie osąd. Zbawienie. I wtedy odkrywasz to, co Jezus w Cezarei Filipowej, że jeśli chcesz pomóc komuś, kto został przez grzech zniszczony, może nawet zabity, jak chcesz komuś pomóc, to ciebie to będzie kosztować. To ciebie to musi kosztować. Tak jak miłość kosztuje. Ciebie to musi kosztować. Święty brat Albert, który z tego najwięcej zrozumiał w życiu, z Polaków, tak myślę, święty brat Albert ujął to w takim pięknym obrazie, że jak masz stół, który ma trzy nogi i ten stół się chwieje, dla prostej przyczyny, bo jedną nogę ma krótszą, to nie rób z siebie durnia i nie obciążaj tego stołu z góry, bo jak się chwiał, tak dalej się będzie chwiał. Wszystko, co możesz zrobić, to wziąć kawałek drewna albo tektury poskładanej, ale się musisz schylić i podłożyć to pod tę nogę, która jest krótsza. I jak się schylisz, jak wykonasz tę pracę, to ten stół odzyska równowagę. Nie obciążajcie z góry ludzi, których grzech już dość obciążył. Raczej się schylcie i zobaczycie, jak wracają do pionu. No, was trochę będzie kręgosłup bolał. Co daj wam, Panie Boże. Amen.